Witam w kolejnym odcinku Ciekawostek. Dzisiejszy tytuł to Świadomość w strukturze Keylonta, co mówi o naturze umysłu. Wyobraź sobie, że rzeczywistość, którą znamy, jest jedynie cienką warstwą wielowymiarowej konstrukcji. Keylonta, system wiedzy ezoterycznej, wywodzący się ze starożytnej tradycji, opisuje wszechświat jako sieć wzorców energetycznych i geometrycznych kodów, które przenikają całe istnienie. Według tej perspektywy świadomość nie jest produktem mózgu, ale fundamentem, z którego mózg i ciało się wyłaniają. Keylonta mówi o polach morfogenicznych. To struktury energetyczne, które kształtują formę materii, a także sposób, w jaki działa nasz umysł. Umysł w tym ujęciu nie ogranicza się do myśli, które pojawiają się w głowie. To raczej ogromna sieć komunikacji pomiędzy różnymi poziomami istnienia. To, co nazywamy świadomością codzienną, jest jedynie maleńką częścią tej sieci, niczym okno w wielkim budynku, przez które zaglądamy, nie widząc całej struktury. Struktura Keylonta podkreśla, że ludzki umysł funkcjonuje na wielu warstwach jednocześnie. Pierwsza to warstwa świadoma, myśli, emocje, wrażenia zmysłowe. Druga to podświadomość, ogromne archiwum wspomnień, wzorców, traum, ale także inspiracji i potencjałów. Trzecia warstwa to nadświadomość, łącząca nas z większym polem informacji, z tym, co można nazwać kosmiczną pamięcią. I właśnie ta nadświadomość jest kluczowa, bo to ona nadaje sens naszemu życiu, prowadzi nas ku rozwojowi, a czasem ku nagłym przebłyskom intuicji. W Keyloncie umysł jest więc mostem pomiędzy światem fizycznym a światem duchowym. Nie ogranicza się do elektrochemicznych reakcji w mózgu, lecz działa poprzez subtelne pola energii, które zapisują i odtwarzają informacje. Wyobraź sobie, że każdy człowiek to nie tylko ciało i psychika, lecz przede wszystkim żywy kod, zestaw instrukcji energetycznych, które wibrują w określonej częstotliwości.
To prowadzi nas do niezwykle ciekawej koncepcji. Jeśli nasz umysł jest zakodowany w strukturach Keylonta, to oznacza, że możemy uczyć się zmieniać własną rzeczywistość poprzez świadome przeprogramowywanie tych wzorców. Myśli i emocje nie są więc przypadkowe. Są jak impulsy świetlne, które aktywują określone geometrie w polach morfogenicznych. Gdy wpadamy w lęk, aktywujemy wzorce ograniczenia. Kiedy świadomie kierujemy uwagę ku wdzięczności czy miłości, zmieniamy kod na bardziej spójny, a wtedy cała nasza percepcja rzeczywistości zaczyna się przesuwać. Keylonta sugeruje też, że umysł nie ma granic czasoprzestrzennych. Nasze tu i teraz jest tylko jednym punktem w nieskończonej siatce rzeczywistości. Umysł może sięgać do przeszłości, przyszłości, a nawet równoległych wymiarów. Czas i przestrzeń w tym ujęciu są jedynie iluzją, a świadomość podróżuje swobodnie poprzez różne poziomy. Co to mówi o naturze umysłu? Że jest on nie tyle narzędziem do myślenia, ile uniwersalnym polem tworzenia. To w nim rodzi się zarówno poczucie jaźni, jak i obrazy, które później uznajemy za rzeczywistość. Umysł nie odbija świata, on go kreuje. Dlatego Keylonta zachęca do praktyki świadomego korzystania z tej struktury. To oznacza rozwijanie uważności, pracy z oddechem, z intencją, ale też świadomego wyboru myśli i emocji, które wspierają nasz rozwój. Bo jeśli wszystko jest kodem, a my jesteśmy jego współtwórcami, to każdy dzień staje się przestrzenią do programowania własnego losu. W ten sposób starożytna wiedza o strukturach energetycznych przypomina nam coś, co odczuwamy intuicyjnie, że jesteśmy czymś więcej niż tylko ciałem i psychiką. Jesteśmy świadomością, która uczy się siebie samej poprzez wielowymiarową grę energii i światła. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli Was to zainteresowało i podobało, bardzo proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. I przypominam, że możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dobrowolną wpłatę dowolnych kwot na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za wysłuchanie. Życzę przyjemnego popołudnia i wieczoru i zapraszam na kolejny odcinek ciekawostek. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.